Proszę uruchomić stronę Scratch Meet Edu. Po wejściu na stronę należy wybrać Dołącz do Scratch. Wpisujemy sobie nazwę użytkownika. Wpisujemy hasło. Hasło należy pamiętać. Następne. No, szukamy państwa, czyli najlepiej Polskę wybrać. No, można wybrać miejsce, miesiąc urodzenia. Ja sobie wybiorę dowolny rok, niech będzie 2002. Następnie należy zaznaczyć, czy jest się kobietą, mężczyzną, czy inną płeć, nie chcę wskazywać, no to już jest dowolność, co sobie wybierzecie. Następne. Należy podać e-mail, czyli jeśli wy nie macie maila, to mogą podać maila wasi rodzice, a najlepiej w ogóle by było, jakby rodzice z wami zakładali to konto na Scratchu. Jesteśmy zalogowani. Po założeniu konta w Scratchu musimy wrócić na naszą pocztę, aby potwierdzić to, że założyliśmy konto w Scratchu. Czyli jak jesteśmy na poczcie, powinna przyjść taka wiadomość. Zatwierdzamy. I teraz już jesteśmy na pewno zalogowani w Scratchu.